Kościół świętego Antoniego z Padwy w Suszu. Susz to niewielkie miasto leżące na Pojezierzu Iławskim w historycznych granicach Prus Górnych i diecezji pomezańskiej. Po stłumieniu drugiego powstania pruskiego w tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim roku Krzyżacy rozpoczęli kolonizować okolice i lokować miasta. Dla Susza zachował się jedynie dokument odnawiający przywileje lokacyjne z datą tysiąc trzysta piętnaście. Jednak uważa się, że lokacja została przeprowadzona około tysiąc trzysta piątego roku. Historia kościoła farnego sięga tysiąc trzysta trzydziestego do tysiąc trzysta pięćdziesiątego roku. Spełniał on rolę bastionu wzmacniającego linię obwarowań miejskich. Wybudowano go z funduszy kapituły pomezańskiej i prepozytów kapituły kwidzyńskiej. Początkowo nosił tytuł Świętej Rozalii. Kościół został konsekrowany w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym przez biskupa Arnolda. Usytuowana asymetrycznie wieża wskazuje, że wzorem dla tego kościoła była katedra kwidzyńska. Kościół był kilkukrotnie przebudowywany, a wnętrze straciło zupełnie swój pierwotny wygląd. Najstarszym śladem polichromii gotyckiej jest fresk przedstawiający świętą Weronikę z chustą i klęczącego fundatora. Innymi zabytkami sztuki sakralnej są chrzcielnica z piętnastego wieku, ołtarz główny i ambona pochodzące z lat tysiąc sześćset cztery do tysiąc sześćset siedem czy organy z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Po reformacji w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku na terenie Susza powstała wspólnota ewangelicka, a w latach tysiąc siedemset dwadzieścia trzy do tysiąc osiemset czterdzieści sześć w każdą niedzielę były w nim wygłaszane kazania w języku polskim. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku rozpoczęto intensywną germanizację powiatu suskiego. W roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym zmarł ostatni pomocnik pastora odprawiający polskie nabożeństwa. Na potrzeby katolików w tysiąc dziewięćset piątym roku wybudowano neogotycki kościół pod wezwaniem Świętej Rozalii. W tym czasie w Suszu istniały dwa kościoły, ewangelicki i katolicki. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku gotycką świątynię przejęła ludność wyznania katolickiego. Kościół został wtedy przekazany parafii pod wezwaniem Świętej Rozalii. Jako patrona otrzymał świętego Antoniego z Padwy. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku biskup elbląski Andrzej Śliwiński ustanowił nową parafię przy kościele świętego Antoniego, tworząc tym samym drugą parafię w mieście. trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku ksiądz biskup Józef Wysocki podarował do świątyni relikwie świętego Antoniego.
Zaś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku kościół otrzymał godność fary. Jest to dawne określenie nadawane kościołowi parafialnemu, które nawiązuje do tradycji średniowiecza. Obecnie kościołem farnym nazywa się najstarszy kościół w mieście lub główny kościół dekanatu. trzeciego czerwca dwa tysiące pierwszego roku kościół ten został ustanowiony sanktuarium świętego Antoniego Padewskiego.